Dobry wieczór, moi drodzy, z tej strony Maria i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w wielkim finale plebiscytu grupy Eurovibes Eurowizja 2025. To właśnie za chwilę dowiemy się, kto jest Waszym faworytem. Moi drodzy, walka była niezwykle wyrównana, zarówno w półfinałach, jak i w finale, więc no emocji będzie wiele. Zapraszam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Przy okazji dziękuję wszystkim jurorom, 26 jurorom za oddanie swoich głosów oraz Wam, publiczności, która głosowała w televotingu i oddała ponad 600 głosów. 600 ponad topek zostało utworzonych. Jest to naprawdę dla nas ogromna liczba, jak na tak naprawdę nowe medium, więc dziękujemy Wam bardzo, bardzo serdecznie. Tak jak już mówiłam, wyniki będą zaskakujące. Będą one podawane najpierw w kolejności jurorzy. 26 jurorów zagłosuje w punktacji eurowizyjnej na swoje ulubione kraje, natomiast później zostanie przedstawiony televoting. Ja już zatem nie przedłużam, bo będzie się działo. Zapraszam serdecznie na głosowanie jurorów.
Witam bardzo serdecznie. Na początku chciałabym bardzo mocno podziękować za możliwość bycia jurorem. Wybór najlepszej dziesiątki nie jest łatwym zadaniem, bo każda z tych propozycji bardzo, mocno, bardzo mocno zasługiwała na punkty. Już widzę kątem oka, że zostały wyświetlone moje punkty, ale wśród nich mogę bardzo zauważyć, że brakuje tej jednej dwunastki. Swoje 12 punktów pragnę przyznać wyjątkowej propozycji, która mocno wbiła mnie, że tak powiem, w fotel. 12 punktów ode mnie trafia do Łotwy. Gratulacje. Również pragnę pogratulować pozostałym państwom, które załapały się na moją topkę. Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich. Do widzenia.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie na faworycie Eurovibes 2025 i chciałbym przekazać moją dwunastkę. Moje 12 punktów wędruje do Una diva valiente, poderosa. Do Hiszpanii Melody gratuluję!
Cześć, ja jestem Paweł, a tak właśnie prezentują się moje punkty. A moja dwunastka wędruje do Hiszpanii.
Cześć, z tej strony Wojtek z OGE Polska. Oto moje 12 punktów w tegorocznym plebiscycie, które wędruje do kraju o dużych eurowizyjnych tradycjach, wspaniałych preselekcjach. 12 punktów dla Iśkome z Finlandii. Flaga zupełnie niezwiązana z tematem.
Dobry wieczór, Eurovibes. Miło mi jest przekazać moje 12 punktów, które wylądują na koncie Kiss Kiss Goodbye. 12 punktów dla Czech. Kiss Kiss Goodbye.
Cześć, pozdrawiam całą społeczność Eurovibes. Dziękuję za możliwość oddania mojego głosu. Moje 12 punktów wędruje do Cypru. Gratuluję.
Cześć, z tej strony Miłosz Sidorczuk, a moje 12 punktów dostaje Austria!
Good evening, Eurovibes. Z tej strony Adam z Wyspy Kultury. Pozdrawiam Was serdecznie z Torunia. Dziękuję, Marysiu, za zaproszenie do tak zacnego grona jurorskiego. Chciałbym teraz poinformować, że moje 12 punktów wędruje do Czech.
Cześć, jestem Igor i moje 12 punktów trafia do Hiszpanii, Melodii z piosenką Esa Diva.
Hej, tutaj Paulina i moje 12 punktów wędrują do, uwaga, uwaga, Finlandii! Gratulacje!
Dzień dobry i cześć wszystkim. Czas na ogłoszenie 12 punktów, które polecą ode mnie. 12 punktów przekazuję Hallucination Denmark! Woo!
Cześć wszystkim, z tej strony Eurodancing i moje 12 punktów przekazuję JJ, Austria, Wasted Love. Congratulations.
Dobry wieczór wszystkim, z tej strony Hubert Ratajczyk się kłania. Dziękuję za możliwość zagłosowania w plebiscycie jako juror. Zatem tak się prezentują moje głosy w skali od 1 do 10. A 12 punktów postanowiłem przyznać Szwajcarii w jakże przepięknej kompozycji Voyage wykonywanej przez Zoe. Szwajcaria, mimo że hostuje tegoroczną imprezę, to muzycznie jak zwykle nie zawiodła. Miłego wieczoru dla Was. Pozdrawiam.
Dobry wieczór, moi drodzy, to znowu ja i tym razem chciałabym przekazać swoje własne punkty. Oto jak głosowałam, możecie zobaczyć teraz na ekranie. Natomiast moja dwunastka wędruje do Albanii. Gratulacje! Mamy już komplet punktów od 26 jurorów i tak właśnie prezentuje się tabela po głosowaniu jurorskim. Piąte miejsce zajmuje Malta, czwarte miejsce, ex aequo co prawda z Grecją, ale Grecja miała więcej wyższych not i dwunastek. Finlandia więc zajmuje czwarte miejsce, natomiast Grecja trzecie. Na drugim miejscu jest Albania, a zwycięzcą jurorów Eurovibes została Austria. Ale oczywiście, tak jak mówię, wszystko może się zmienić. Czas na wasze głosy. Najważniejsze głosy. You're good to go, Maria. Zostaną przyznane od ostatniego miejsca w głosowaniu jurorskim, czyli zaczynamy od Ukrainy, która zdobyła 6 głosów w głosowaniach jurorów. A więc Ukraina zdobywa od Was 40 punktów. Kolejna jest Wielka Brytania. Remember Monday otrzymują 27 punktów w głosowaniu telewidzów.
Włochy zdobywają 37 punktów od Was, telewidzów. Następnie jest Estonia. Ile punktów dostanie Tommy Cash? Będą to 24 punkty. Następny jest Izrael. Izrael w waszych głosach zdobył punktów 65. Niemcy zdobywają 54 punkty. Cypr zdobywa 27 punktów. Następna jest Australia, której przyznaliście 52 punkty. San Marino zdobywa 52 punkty. Azerbejdżan zdobył od Was 36 punktów. Następna w kolejności jest Łotwa, która zdobyła punktów 43. Kolejnym krajem, który oczekuje na swoje głosy, jest Litwa. Litwa otrzymuje 46 punktów. Francja. Francja zdobywa od Was punktów 40.
Następna w kolejności jest Belgia. Red Sebastian otrzymał 35 punktów. Holandia, moi drodzy, zdobyła w głosowaniu waszym 63 punkty. Gratulacje! Teraz przenosimy się do Hiszpanii i Melody zdobyła 63 punkty. Następna jest Szwajcaria. Szwajcaria otrzymuje 112 punktów. Gratulacje! I to właśnie teraz Szwajcaria znajduje się na pierwszym miejscu naszego plebiscytu. Czechy. Czechy zdobywają od Was, telewidzów, 59 punktów. Następna jest Norwegia. I Norwegia otrzymuje punktów 75. Wielkie gratulacje. Norwegia obecnie znajduje się na drugim miejscu i już wiemy, że Kyle nie będzie zwycięzcą naszego plebiscytu. Spójrzmy, jak obecnie prezentuje się top 5. Na piątym miejscu wciąż jeszcze bez punktów jest Albania. Na czwartym miejscu Czechy. Na trzecim miejscu Austria, zwycięzca jurorów, który również jeszcze nie zdobył swoich punktów. Drugie miejsce zajmuje Norwegia i na prowadzeniu jest Szwajcaria. Zatem przejdźmy dalej. Szwecja. Trio Kai otrzymują 78 punktów. Gratulacje! Następnie przenosimy się do Danii. Dania otrzymała od Was punktów 50.
Malta. Piąte miejsce w głosowaniu jurorów. Natomiast w waszym głosowaniu Malta otrzymuje 82 punkty. Gratulacje! Finlandia. Och, emocje są wielkie. Erika Vikman otrzymuje punktów 66. Zostały tylko trzy kraje, które czekają na swoje punkty. Jest to Grecja, Albania i Austria. Czy któryś z tych krajów wygra nasz plebiscyt? Spójrzmy, jak prezentuje się obecnie top 5. Norwegia, piąte miejsce, Szwecja, miejsce czwarte, Finlandia uplasowała się na miejscu trzecim, druga jest Malta, natomiast wciąż na prowadzeniu Szwajcaria. Jeden z tych czterech krajów wygra nasz plebiscyt. Będzie to albo Grecja, albo Albania, Austria lub właśnie Szwajcaria. Moi drodzy, przekonajmy się, kto jest waszym faworytem. Ale emocje? <laughs> Grecja otrzymuje od was punktów 71. I niestety jest to za mało, aby przebić Szwajcarię. Więc na pewno już wiemy, że zwycięzcą naszego plebiscytu będzie albo Albania, albo Austria lub wciąż na pierwszym miejscu Szwajcaria. Moi drodzy, Albania w waszym głosowaniu zdobywa punktów 93 i to właśnie teraz Albania is in the lead. Zawsze chciałam to powiedzieć. Moi drodzy, Albania jest obecnie na pierwszym miejscu naszego plebiscytu, ale jeszcze nie rozdaliśmy punktów Austrii, zwycięzcy jury. I teraz już na pewno wiemy, że waszym faworytem będzie albo Austria, albo Albania.
Czy Austria dostanie na tyle dużo punktów, żeby przebić Albanię i wygrać nasz plebiscyt? Powiem Wam, emocje są ogromne. Moi drodzy, bardzo miło mi ogłosić, że Austria w Waszym głosowaniu otrzymuje punktów 118! I to właśnie Austria wygrywa plebiscyt Eurowizja 2025 grupy Eurovibes. Czy Austria wygra w Bazylei? Moi drodzy, zobaczymy, ale póki co w plebiscycie Eurovibes Austria wygrywa zarówno głosowanie telewidzów, jak i jurorów. Tak prezentują się pełne wyniki naszego plebiscytu. Piąte miejsce zajęła Malta, czwarte miejsce Grecja, trzecie miejsce Szwajcaria, drugie miejsce Albania i zwycięzca JJ z Austrii. Moi kochani, wszystko już jasne, to Austria jest waszym faworytem. Jakie będą wyniki w Bazylei, przekonamy się już za półtora miesiąca. Ja osobiście nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że będę mogła transmitować dla Was właśnie z Bazylei. Póki co dziękuję, dziękuję Wam pięknie za wszystkie oddane głosy. Dziękuję również montażyście za zmontowanie tego materiału i przygotowanie tabeli, liczenie punktów, bo tego naprawdę było dużo. To jest kilkadziesiąt godzin pracy nad tym plebiscytem. A ja tymczasem zapraszam Was do subskrybowania i komentowania i lajkowania i bycia na bieżąco z Eurovibes, nie tylko tutaj na YouTubie, ale również na Instagramie i Facebooku, na grupie. A tymczasem mówię good night Europe i zapraszam na